A dzisiaj bierzemy do omówienia sylwetkę Moniki Richardson, drodzy Państwo. Nie chodzi mi o to, że ja chcę się na tej kobiecie tam jakoś specjalnie wyżywać, bo absolutnie nie, ale ona powiedziała coś, co wydaje mi się w kontekście tego, co się obecnie dzieje w Polsce i także na świecie, ma wymiar takiej jakby powszechnej, chciałbym powiedzieć, narracji, z którą utożsamia się wielu ludzi mających bądź co bądź polskie obywatelstwo, polski paszport. Do tych ludzi, którzy oczywiście polskie obywatelstwo posiadają, czyli są Polakami. Są Polakami z urodzenia, ale zostali dziwnym trafem jakoś wynaturzeni później gdzieś tam następnie na przestrzeni czasu. No i dochodzi do momentu, w którym oni się przyznają, drodzy Państwo, oficjalnie, że nie czują się Polakami. I te, drodzy Państwo, lewicowo-liberalne elity nawet nie próbują już udawać, że są związane z naszym krajem. Do tych ludzi zalicza się także Monika Richardson, która wprost powiedziała, że gdyby nasza ojczyzna znalazła się w zagrożeniu, to uciekłaby z kraju, ponieważ nie jest patriotką. Koniec, kropka. Nie jestem. Co mnie obchodzi ten głupkowaty kraj? Co mnie obchodzi to, że ja teraz tutaj robię karierę? Co mnie tam obchodzi, że, prawda, z tego kraju się wywodzę? Co mnie obchodzi to, że w ogóle moi przodkowie w takiej dużej ilości przecież także, bo tych ludzi, którzy walczyli o nasz kraj w przeszłości, było bardzo wielu, to oni oddawali życie za ojczyznę, żeby taka Monika Richardson mogła się następnie tutaj lansować, robić karierę w telewizji polskiej i tak dalej. Dzisiaj generalnie o Monice Richardson, no to już słychać jedynie z tych spektaklów, skandali na twitterowym X-ie, gdzieś tam na Instagramie. Ta jej cała sława, ten jej cały blask przeminął, ale oto wszystko, co dzisiaj mogłaby reprezentować Monika Richardson, będąc związaną emocjonalnie z Polską, walczyli kiedyś nasi przodkowie i teraz gdy ona mówi, że nie jest patriotką, że ten kraj jej w zasadzie nie interesuje, że nawet jakby się tutaj coś stało, prawda, nie wiadomo co, bo tutaj jest mowa o Putinie, to ona wyjeżdża, ona to zostawia, zabiera jeszcze jakiegoś tam swojego synusia, nie wiem, mało mnie to interesuje. Nie ma nazwiska polskiego, generalnie rzecz biorąc, bo posługuje się nazwiskiem Richardson, żeby sobie dodać takiego blasku, że ona jednak jest kimś więcej niż Polką, bo to jest Richardson, prawda? Zaraz do tego przejdziemy, do takiej notki krótkiej biograficznej, ale ona już nie jest tą Polką tam, prawda, z domu jakiegoś i tak dalej. To jak ona się tam nazywa, to Państwu powiem już teraz, z domu Pietkiewicz. Ona już nie jest Monika Pietkiewicz. Tutaj twierdzi, że matkę miała patriotkę, ale ona już nie ma tego genu, ona już się tego wyrzekła, ona jest Richardson, kimś lepszym, takim światowym, takim Europejczykiem, chciałoby się powiedzieć.
Natomiast imię i nazwisko w całości Moniki Richardson, tej medialnej takiej, prawda, zwykłej takiej ściereczki, człowieczka małego, nieznaczącego, ale całe to imię i nazwisko wybrzmiewa Monika Justyna Richardson de Domo Pietkiewicz Tertiowoto Zamachowska. No po prostu tego ludzie chyba nie zrozumieją dokładnie, o co chodzi tym kobietom z tymi nazwiskami, wszystkimi wciąganymi tutaj już w te, prawda, imię, nazwisko, jedno nazwisko, dwuczłonowe, trzyczłonowe, de Domo Pietkiewicz jeszcze. Ale jest to, drodzy Państwo, rodzaj takiego, ja bym powiedział, oficjalnego zaprzaństwa. Ktoś się przyznaje oficjalnie, nie jestem patriotą, nie będę za ten kraj umierał, nie będę się troszczyć o ten kraj, pozwolę, żeby ten kraj został przede wszystkim wynarodowiony, bo komuś zależało na tym, żeby takie postawy wykształcić, słuchajcie, u tych najsłabszych, prymitywnych ludzi, takich jak właśnie Monika Richardson. Co bardzo ciekawe, ona jest 4 lata starsza ode mnie, to jest rocznik 72. Wielu młodych ludzi ma takie same podejście, drodzy Państwo, i teraz jeśli ona udziela wywiadu w jakimś tam portal Świat Gwiazd, czy coś takiego, tak się to nazywa, to te postawy są następnie później naśladowane. To jest bardzo charakterystyczna postawa lewacka, prawda? Kiedy mówimy, nie, to mnie nie interesuje, my jesteśmy już bardziej Europejczykami, prawda? Albo kosmopolitami, jesteśmy takimi obywatelami świata, bez kraju, bez ojczyzny, bez tożsamości, bez historii naszej w ogóle. Jak ci odbiorą ojczyznę, jak ci odbiorą własną kulturę, jak ci odbiorą historię, pamięć w ogóle narodową, to wszystko, co nasi przodkowie robili na kartach historii, to jest duma największa przecież dla nas dzisiaj, patriotów żyjących obecnie, bo takiego zachowania w dziejach świata na próżno szukać, ze świecą szukać. Więc ktoś taki przychodzi, ktoś tak obelżywy, bo przecież gdyby nie Sobieski, słuchajcie, który ratował swego czasu Europę przed islamem, to cała Europa, do której ona się teraz zwraca, że ona jest bardziej Europejką, cała Europa już dawno zajęta zostałaby przez islam i wtedy chyba Monika Richardson nie chciałaby być Europejką, ale to Polacy o to walczyli właśnie, zdradzeni tam wielokrotnie na kartach historii, obrażani, opluwani, pogardzani przecież przez tych Anglików, Francuzów, Niemców, przez Stany Zjednoczone i ona bardziej chce być tam, słuchajcie. Ona bardziej jest związana z tym światem wspaniałym, prawda, a Polskę powiedzieć, że się nie jest patriotą, to jest pogardzić tym wszystkim, co Polacy mieli światu do zaprezentowania na kartach historii. A to są osiągnięcia szczególne, słuchajcie, bo to są uczucia najwyższe, najbardziej szlachetne, najczystsze. Jeśli chodzi o poziom tej działalności, prawda, w duchu serca, w duchu tej posługi. Nawet Churchill powiedział, że to jest kraj ludzi niezwykle szlachetnych, nazywając Polskę Chrystusem wszystkich narodów świata. Ale ona teraz mówi tak, jeżeli Putin tu w końcu wejdzie do Polski oczywiście, to myślę, że wraz z moją rodziną będę w pierwszym transporcie za granicę. W pierwszym transporcie, no będziesz, ja ci obiecuję, że na pewno będziesz, bo za niedługo już będą ludzi wywozić do nowożytnego obozu koncentracyjnego bez drutów kolczastych. Ja o tym mówiłem już 10 lat temu, pisałem o tym w swoich książkach, więc wiedzę na ten temat mam, tylko i wyłącznie oczywiście z punktu widzenia wszelkich analiz historycznych, które przeprowadzałem, ale także, drodzy Państwo, bo tutaj chciałbym jeszcze Króciutko wtrącić. Są to analizy dotyczące ruchów zła na świecie. Dlaczego to zło nieustannie powraca na karty historii? Dlaczego zatacza koło? Dlaczego po pokonaniu jednego Adolfa pojawia się drugi Adolf? Bo to jest bardzo istotna kwestia. Skąd zło zatem unde malum? To jakże ważne, arcyważne pytanie dla nas, dla dziejów naszej cywilizacji. Znajdziecie Państwo odpowiedź na to pytanie w mojej książce Najlepszy z możliwych światów, jeśli ktoś chce się zapoznać. Stąd też moja teoria dotycząca zła moralnego, bo jeśli pozwalamy, żeby barbarzyństwo się rozprzestrzeniało, żeby na świecie zło było rozplenione, prawda, sadzone w zasadzie każdego dnia, a my zachowujemy na zasadzie wyznania etycznego jakiejś kultury, bądź mądry, ustąp, bo to jest głupie i tak dalej, to prędzej czy później się zawali, to ostatecznie mówię, że się nie zawali. Upadnie na chwilę, ale potem powstanie i powstanie zawsze nowy Adolf i dzisiaj taki nowy Adolf widoczny już w postaci owych dżitków, tutaj umownie mówię, bo to jest mafia, prawda, siedząca tam bardzo wysoko gdzieś, na samej górze, na szczytach tej satanistycznej, ogłupionej cywilizacji. Ale ona mówi, nie mam w sobie tyle siły, żeby o ten kraj walczyć. Nie mam siły, mimo że kocham Polskę i że tutaj umrę, jeśli nie będzie żadnego zagrożenia ze strony Rosji. Oczywiście, że nie będzie, drodzy Państwo, ale postawa lewacka, prawda? Kocham Polskę, ale nie mam w sobie tyle siły, żeby o ten kraj walczyć. No to jak kochasz? Bo ja nie rozumiem. No to kochasz swoje dziecko, ale nie mam tyle siły, żeby walczyć o to dziecko, gdy mu coś zagraża, gdy jest chore. No to zobaczcie, oni wykluczają się, drodzy Państwo, w każdym jednym słowie tych swoich głupkowatych wypowiedzi. Nie mam siły walczyć o kraj, mimo że kocham Polskę. No to o co tutaj chodzi? No nie zrozumiesz tego, drodzy Państwo. To jest tak ułomne, to jest tak nielogiczne, to jest tak zdeprawowane, a przede wszystkim to jest tak głupie. Oni nawet nie wiedzą, ile oni zdradzają w ogóle faktów o sobie w tych swoich durnowatych wypowiedziach. Jeśli jej syn miałby iść do wojska i walczyć o ten kraj, prawda, to uciekamy z kraju, koniec, nie będziemy tutaj absolutnie uczestniczyć w jakiejkolwiek obronie naszego kraju. Zresztą kraj został zdradzony już, drodzy Państwo, dawno. Wyprzedany, podbity bez jednego wystrzału, naprawdę jest wielu tych, prawda, antypolskich polityków, którzy cały czas udają patriotów. Tusk używa w stosunku do siebie słowa patriota. Hołownia używa takiego słowa. Kosiniak-Kamysz używa takiego słowa. U Bodnara też znajdziemy takie słowo. Patrioci, patrioci, wszędzie patrioci, wierchuszka pisowska, to zaprzaństwo takie naprawdę, nie tak obrzydliwe oczywiście jak koalicja 13 grudnia, ale oni też uchodzą za patriotów. Zobaczcie, oni się też podszywają pod patriotów. A tutaj dostajemy informację od Moniki Richardson, która tam niedawno straciła pieska i piesek był dla niej ważniejszy niż ojczyzna, która jest utracona, która jest w rękach obcego lobby, prawda, niemieckiej Brukseli, diaspory amerykańskiej, tych wszystkich migrantów, których ona też bardzo kocha, lubi, szanuje, ideologii czerwono-czarnych, bo tam w tej Europie, na świecie to jest taki fajny, wspaniały tygiel sympatycznych ludzi, ale ona to mówi oficjalnie, drodzy Państwo. Ona się nie przyznaje do bycia Polakiem, ona nie jest patriotką. To język jest przede wszystkim naszą ojczyzną. Masz polski paszport, Stoisz w zasadzie w obowiązku do tego, żeby kultury polskiej bronić, wzmacniać kulturę i w dalszym ciągu ją wytwarzać, czyli pomnażać wartości już istniejące. Jest to hańba ostateczna. Taki ktoś powinien oczywiście zostać wydalony z kraju natychmiastowo, to jest jedna rzecz, i obywatelstwo polskie powinno być komuś takiemu odebrane. Ale nie uczy się w szkołach patriotyzmu, nie przysięga się na flagę polską, a przysięga powinna być złożona na flagę polską jako świadectwo dojrzałości. Przede wszystkim jestem dojrzałym obrońcą wartości polskich. Wtedy naród ma szansę wychować następne pokolenia w duchu patriotycznym, ale to się stało. Ludziom, elitom na oczywiście świecie chodziło o to, żeby wynarodowić wszystkie kraje. Wtedy będzie je można bardzo łatwo przejąć. Więc bycie Polakiem, bycie patriotą jest nieopłacalne. Z punktu widzenia ekonomii nie opłaca mi się być patriotą, bo mnie tak zniszczą ci antypolscy politycy, naślą na mnie trzyliterowe służby, zamkną mi kanał, tak jak mi to zrobiono z moim drugim starym kanałem Króla Pustkowia, na 3 miesiące, usunęli wszystkie filmy patriotyczne w gruncie rzeczy, albo objawiające głupotę i zaciemnienie, żeby przy życiu zostawić kogoś takiego jak Monika Richardson, prawda? Monika Richardson to jest coś naprawdę obrzydliwego. I teraz, drodzy Państwo, bo tej jej biografii to ja tutaj nie będę cytował, ona tam i na zachodzie była i mieszkała, jakiegoś męża tam w Ameryce miała, Richardson, to są wszystko dla mnie śmieszne rzeczy, ale ona też pisała książki i taką książkę napisała w roku 2008, Lubię być Polakiem. No to jak to jest? Napisałaś książkę Lubię być Polakiem, no a tu się okazuje, no mogła napisać Lubię być Polką może, ale to chyba nie ma nic wspólnego, drodzy Państwo, z polskością. Tudzież być może chodzi o ludzi, których ona zapraszała kiedyś do tego programu swojego Europa da się lubić, gdzie tam też obcokrajowcy mieszkający w Polsce mieli obywatelstwo polskie, żyli tutaj, zarabiali tutaj, utożsamiali się z Polską, mówili po polsku i być może, drodzy Państwo, dla nich Polska znaczyła dużo więcej niż dla takiej szmaty ścierki zwykłej Moniki Richardson. Ale o co chodzi, drodzy Państwo? Chodzi o to, że nie miejmy do niej pretensji, bo ona się przyznaje do tego, ona mówi, ona nie udaje tego. Gdyby się okazało, że jest wojna, oczywiście żadnej wojny nie będzie, Polska została podbita bez jednego wystrzału, już to mówiłem wielokrotnie, nie chcę nawet powtarzać tego po raz kolejny i tego straszenia ludzi wojną nie lubię, ale drodzy Państwo, gdyby się okazało, że do takiej wojny by doszło, to z tego kraju ucieknie Kosiniak-Kamysz, Hołownia, bo oni już mają plecaki spakowane, Tusk będzie pierwszy, kto wie, kto by tutaj został. Prawdopodobnie kibice, szaleni, no i patrioci, to wiemy, o kim mowa, to tutaj chyba nie muszę wymieniać. Ludzi, dla których ten kraj w dalszym ciągu jest ważny, leży im w sercu. Mówią po polsku, myślą po polsku i nie chcą, żeby spuścizna naszych przodków, nasze terytorium Nasz potencjał kulturowy, twórczy, nie zapominajmy, bo mamy potężną kulturę i najwspanialszy język świata, o czym Kapuściński wielokrotnie przypominał, że nie ma piękniejszego języka niż polski na świecie. Mamy kraj bardzo bogaty, mamy surowce, mimo to zostaliśmy zdradzeni, zostaliśmy kupieni przez zewnętrzne lobby, bo tylu w Polsce było Polaków. Zatem nie było wcześniej promocji patriotyzmu, więc teraz mamy wylew takich właśnie śmiesznych fajnopoloków, tak zwanych właśnie w stylu tej Moniki Richardson i całej tej gówniarskiej swołoczy, bo przecież takich ludzi dużo młodszych, tam lat 15, 17, 18, 20, 30 jest też cała masa. Im bardziej leży Europa, prawda, im to się tam bardziej podoba, że to jest takie wspaniałe, tam się można lansować. Ale tam już za niedługo dojdzie do sytuacji, oczywiście, że Polska jest także wciągnięta w ten cały interesik nowożytnego obozu koncentracyjnego bez drutów kolczastych, ale tam już się będą działy za niedługo rzeczy jak z horroru. To jest tylko kwestią czasu. Drodzy Państwo, możecie być pewni. Ale teraz taka sytuacja opisowa mentalności takiej ściery zwykłej, takiego ścieku, który powinien dostać wpysk od polskiego dziennikarza po prostu z urzędu, że zachowuje się w ten sposób. Coś obrzydliwego. Powiedzieć, że się nie jest patriotą, to jest pogardzić tym wszystkim. Tymi wszystkimi Polakami, którzy oddawali życie za ojczyznę. To jest rzecz niebywała, drodzy Państwo. Te małe umysły lewackie prawdopodobnie tego nigdy nie zrozumieją. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie.
Sza-la-la-la, król pustkowia, sam wśród cieni trwa.